Siemano ludzie, z tej strony Skubany, dzisiaj ze mną jest Rocklime
Siemano.
i będziemy dzisiaj grać mecze Rocket League. Właśnie nas dołączyło do meczu.
Tak.
Dobra, nieważne.
Super.
Nie wnikajmy w nasze intencje. Zobaczymy, jakie skille mamy. Łoty Bogusławo, kurna, co on tu próbował?
<laughs> Ja nie mam boosta.
Ojdź, ojdź. <laughs> Pa, na wstecz jadę.
Tu tyłem jedzie.
<laughs> No tak skill to skill.
O nie, oni są dobrzy.
O! <laughs> To na bramkę już leciało.
Oni są dobrzy.
Sobie sami zepsuli akcję.
Orivoxo. To jest mój znajomy jakby co.
Kurna. Ja się trochę nie rozgrzałem.
Oni są dobrzy. I to...
Zarówni bym powiedział. O, no. <laughs>
Ale że S? Ale że jednak nie S?
Ale... Dobra, tam. Tak z nimi będzie. Ale chłop tu latał, joj. Co to miało być?
Grało się.
To było tango dżungli. Oj. O nie. Tak nie można robić takich rzeczy.
O. Tak się nie robi.
Fly dribbling normalnie.
Tak się nie robi. Tak nie wolno robić. O.
Nic się nie stało.
Na poceńce. Tylko tyle powiem. Puść. Ja to mam, ja to mam.
Super specjalista. Dobra, asysta z tego, kurwa. Teamie.
S.
Oni tak się starają. My, kurna, ledwo piłki dotknęliśmy. Gol!
O. Nie. <laughs>
Oho, a to nieładne było.
Gol.
Oj.
Mm.
Dobra, lecą.
No ale co ty myślałeś? O, podanie. No, kurde. Los.
Dobra, masz tam wystawione.
Nie ma.
Kurna, obronił w ostatnim.
Chłopem bije. O nie.
Oho, oho, patrz. Ha, ale zepsuli. Śmieszne.
RS? Mm.
Ale że tak spocił?
Ale na poceniec? I to jeszcze jaki napoceniec? Ale kurde, oni są dobrzy.
Czekaj, w sumie to ładne było, to by było ładne.
Ej, ale akurat oni są mega dobrzy.
Oha. Dobra. No comment. Dobra. Oj. <laughs> Dobra. Oni niby tacy spoteńcy, ale tylko kiedy sami mają piłkę, to są dobrzy.
Ale że oni tak zawalili?
Aha. Niedobrze to.
O nie.
Oni tam cisną.
Właśnie, jeżeli oni są blisko piłki,
Dobra. To jest niebezpieczne.
a teraz było, bili. O nie. Oj, to się nie może robić. Oj, sorry.
Co jest?
Okej. <laughs>
A, ktoś w ogóle do grupy dołączył.
No, chyba mój znajomy, ale wyszedł.
No właśnie zauważyłem. Ktoś tak zaczął pisać w ogóle, lol. Dobra. Sobie sami walili bramkę.
<laughs>
Ładnie!
No to GG's, bro.
<laughs> Nie no, to jest easy game normalnie.
Ała. O nie, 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 o nie.
Na jakichś lampyskach.
Oni mają piłkę. To nie dobrze się skończy. No to
Oho, dlaczego ja w piłkę tak nie trafiłem?
nie wiem, ale mogłeś trafić.
Oj, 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 oj!
Mogłeś trafić. Akurat gdybyś trafił, to by nie było bramki.
Czemu nie skoczyłeś jak ten pijak z Biedronki? O, patrzcie, ładnie. Jej!
Weźmy.
Oni chyba nie umią korzystać z szybkiego czasu.
Pa, fly dribbling robił, oj, oj, oj. Nieładnie tak. Nic się nie stało.
Co mi robi?
Tyle się stało, że się zrobiło.
Ojej, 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 weź to.
Coś trafić w tą piłkę ciężko.
Odbiłem to do góry. No i
Zaraz zagramy 1 na 1 piłkę naprowadzoną.
dobra.
Ajajaj, co to było?
On to wziął.
Jakiś dziadek, kurna, mnie zaatakował od pleców.
Masz piłkę, masz piłkę, masz piłkę! O nie.
Ty, to prawie nie wpadło.
<laughs> No właśnie.
Coś im chyba nie wyszło takie fajne.
No ale oni są dobrzy.
No, oni są razem ogólnie też w teamie.
4-3. Możemy jedną bramkę. A i tak przegramy w sumie.
Dobra. Niech to do mnie poleci, ale to nie poleci.
O, co?
Ale że chłop tak podbił piłkę. No i dupa!
Ale że tak... <laughs>
Jakby to wleciało, to było cudowne. Pa, to jeszcze da się uratować, ale się tego nie uratowało.
No, ale czemu nam tu zaprzestało gierki? Ale S z nimi.
Chłop co poszedł sobie, lol.
Ale S z nimi.
Dobra, dawaj, rozpoczynaj 1 na 1. Ten, naprowadzaną.
Własne gry, mecz prywatny, utwórz mecz prywatny, piłka samochodowa, 1 na 1, bez botów.
No, Lego Rule. No, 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 no.
Nie piłka w kosza, hokej, rumble, drop shot, pocisk naprowadzany.
Ja nie lubię kosza w ogóle. Dobra, no to dawaj.
Utwórz mecz. Ja do niebieskich.
Dobra.
A, mam piłkę, byku.
To nie fair.
A ja tego nigdy nie grałem akurat. Jeszcze nigdy w życiu tego nie grałem.
Jak? Na serio?
No?
LOL. To jest jeden z bardzo znanych trybów.
A, <laughs> no co żartuję. Czy tylko mi ta piłka musi tak idealnie wlatywać?
No ale to właśnie też czasem możesz przygłupić od siebie.
Super, zaklinowałem się.
No i patrz.
Zaklinowałem się. W sensie, poleciałem do góry, nie? I moje auto się zatrzymało, patrz. Moje auto się... Nie. No nie wezmę tego!
No właśnie, ty nie możesz tak daleko się oddalać od bramki.
No ja chcę blisko lecieć, ale to nie moja wina. Dobra, nie dzwońcie tu.
Niebieska mapa.
Myślę, że tu nie wejdzie. Nie, no ja idę w bramkę i mi to wisi, ty masz łatwiej przez to, że ja zaczynam cały czas. Bo ty się nie oddalasz od bramki.
No, nie oddalam się. Ale się też wracam. Nawracam się, czaisz, chłopie?
<laughs>
Chwila.
Ale że bramkę? W końcu? Po 20 minutach czekam. No. Jest sprawiedliwe. No dobra. Strzelaj. Skubany.
Chwila, to była chwila przerwy technicznej. <laughs> Dosłownie. O nie.
Jezus! Ledwo. Aha. Mówiłem, że masz łatwiej teraz.
No i patrz, jak łatwo. <laughs>
Co?
To jest opracowana taktyka.
Ale czemu ja tego nie dotknąłem w ogóle? Nad tym się zastanawiam. Bo ja leciałem idealnie w to.
I idealnie tak przeleciałeś pod tą piłką.
Dlaczego? Ale ty tu nie wiesz, co ty masz zrobić, gościu, bo to wygląda cały czas... O nie. Leci w bramę.
O. Było blisko. A lata się nie umie. Nie wyszło. To nie wyszło. To nie wyszło.
Znowu w życiu mi nie wyszło.
Coś w życiu mi nie wyszło. Nareszcie. Szybko. To.
Nie, nie. Nie, masz... O! Boksa.
Dobra, mam lifehacka.
Ale że remis, tak o. W ciągu minuty 10 bramek.
No bo ja się jakoś oddalam strasznie, lol.
A mówiłem, że wtedy jest łatwiej.
Dobra. Muszę zastosować moje spocone taktyki. Oj, coś taktyka spoceńca, kurna, nie wyszła! No i wygrałem.
A, tu podkręciłem gościu. Umiesz tak podkręcić? To się gra do 10. Do ilu się gra?
Do 7.
Serio? To Jezus trochę. Gotowy. Ja chcę jeszcze raz, dawaj.
Dobra, ostatni mecz zagramy i kończymy to. Halo, kurna, i opuścił mnie człowiek, dobra, czyli trzeba kończyć szybciej, niestety, dobra. Także siemandero.